Oto Kenys EKG-S6HD kardiozegarek, który daje Ci pełną kontrolę nad zdrowiem. Zaawansowane EKG z analizą AI precyzyjnie wykrywa migotanie przedsionków i inne arytmie. To kompleksowe centrum zdrowia. Monitoruj ciśnienie, glikemię z sześciopunktową kalibracją, saturację i sen. Alarm tachykardii i funkcja SOS dbają o Twoje bezpieczeństwo, a wbudowany mikrofon i głośnik pozwala prowadzić rozmowy prosto z nadgarstka. Wszystko na krystalicznie czystym ekranie HD AMOLED, Kenys EKG-S6HD. Inteligentna technologia w trosce o Twoje serce.